Melduję się dzisiaj z ulicy Wiejskiej, z gmachu Sejmu, gdzie będzie się dzisiaj odbywało posiedzenie zespołu parlamentarnego do spraw kryptoaktywów i technologii blockchain. Temat dotyczy przestępstw z wykorzystaniem kryptoaktywów i ściągalności skradzionych środków w Polsce. Z nami jest Adam Gomoła, czyli założyciel zespołu, który właśnie miał swoje posiedzenie.
No, jest to już czwarte nasze spotkanie w ciągu ostatniego pół roku. Tematy kryptowalut przyspieszyły w opinii publicznej i generalnie w dyskusji publicznej. Dzisiaj mieliśmy przyjemność gościć dopiero co założony, bo miesiąc temu, zespół prokuratorów, którzy będą się specjalizować stricte w tych przestępstwach związanych z kryptoaktywami. Chcemy, żeby oczywiście państwo było w, te, w tej zabawie w kotka i myszkę z, z przestępcami jak najlepsze i żebyśmy mieli poczucie, że w razie gdybyśmy jednak zostali pokrzywdzeni, to że jednak państwo jest skuteczne i potrafi te pieniądze odzyskać, a winnych złapać i ukarać.